No to polećmy z grubej rury. Charakteryzacja zombie jest naprawdę całkiem łatwa, ale efekt jest po prostu niesamowity. Tylko uważajcie, żeby nie doprowadzić kogoś do zawału, dosłownie. Mój wcześniejszy film tego typu zakładał zupełnie inną technikę, no i też efekt był odmienny. Także teraz polecimy z tym. Najważniejsza cecha mojej propozycji to łatwe wykonanie, tanie, no i rewelacyjnie realistyczne. Rzeczy, których potrzebujecie do zrealizowania tego pomysłu, znajdziecie albo w swojej szafeczce z kosmetykami, albo w sklepie spożywczym. Zacznijmy od sztucznej skóry, która będzie podstawą naszej charakteryzacji. Po pełen przepis kliknijcie w link w ramce lub zajrzyjcie do opisu. Oczywiście tam też jest link odsyłacz. Krótko rzecz ujmując, potrzebujemy wodę, glicerynę i żelatynę w odpowiednich proporcjach. Mieszamy to, podgrzewamy i gotowe. Dosłownie pięć minut roboty. I tak, potrzebujecie wszystkich trzech składników, bo każdy jest zupełnie za co innego odpowiedzialny w tej naszej mieszaninie. Bardzo ważna sprawa to konsystencja. Musi być gęsta, ale nie zwarta. Tutaj macie porównanie w wersji zbyt rzadkiej oraz tej jak najbardziej prawidłowej. Kolejna rzecz to najzwyklejsze białe chusteczki higieniczne. Pamiętajcie, żeby nie miały przypadkiem żadnych wzorków. Oddzielamy warstwy chusteczki, bo potrzebujemy właśnie te cieniusieńkie warstewki. Naszą masę żelatynową nakładamy na twarz i w to miejsce przykładamy chusteczkę. Pamiętajcie jednak, żeby zawsze ją porwać, żeby nie miała tych takich ostrych, równiutkich brzegów, no bo nie będzie to wyglądało, krótko mówiąc, realistycznie. Nakładamy mniej więcej dwie, trzy do czterech nawet warstw. Właśnie najpierw żelatyna, potem chusteczka i tak powtarzając. Im więcej warstw nałożymy, tym efekt naszej rozdartej skóry będzie mocniejszy. Po prostu rana wyda się bardziej głęboka. I najwięcej warstw kładę właśnie w okolice paszczy, bo ja chcę mieć rozwaloną paszczę, bo uwielbiam charakteryzację tego typu. A w inne miejsca daję mniej więcej po dwie warstwy, bo te rany będą troszkę płytsze. Na wolne partie mojej twarzy nakładam samą masę żelatynową. Ona da nam taką fajną, dodatkową fakturkę. Wbrew pozorom nie jest ona jakaś niekomfortowa, jeśli chodzi o twarz. Te miejsca, gdzie mamy więcej chusteczki, tak, czuć to na początku, ale też nie ma jakiegoś takiego mocnego dyskomfortu, ciągnięcia i tak dalej. Po prostu czujemy, że coś tam mamy na tej twarzy. Teraz na spokojnie, piętnaście minut Odpoczywamy. Oglądamy wtedy jakieś fajne, na przykład moje, <laughs> makijaże halloweenowe. Musi nam po prostu ta cała masa zastygnąć ładnie na twarzy. Tak jak wspomniałam, piętnaście minut i wtedy możemy przystąpić do kolejnych kroków. Pierwsza czynność w tym momencie to pudrowanie. Dokładnie i porządnie pudrem matującym. Dowolnie, naprawdę, jaki macie, taki użyjcie. Dzięki temu całość nie będzie się kleić, a inne kosmetyki lepiej przywrą w te miejsca, w które je zaaplikujemy. Ostro zakończonym, ale nie ostrym przedmiotem, tak żebyśmy nie zrobili sobie krzywdy, rozrywamy nasze rany. Można sobie pomóc delikatnie też ciągnąć palcami, ale fajnie jest czymś zahaczyć. Może to być nawet dosłownie wykałaczka albo widelec. Dostosowujemy kształt i wielkość naszych ran, oczywiście do tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Tą samą czynność oczywiście powtarzam w innych miejscach, czyli na czole i na szyi. Dodatkowo pocieram jeszcze miejsca, w których mamy naszą masę żelatynową. Dzięki temu skóra będzie bardziej nierówna i będzie wyglądać na taką bardziej pomarszczoną, porozrywaną, taką suchą, sypiącą się, czyli dokładnie tak, jak wyglądać powinna. No a kolejny krok to pudrowanie wnętrza naszych ran. Do następnego kroku potrzebujemy sztuczne zęby. Zrobienie ich jest naprawdę super proste. Bierzemy białe tipsy i wycinamy je w nieregularny kształt nożyczkami albo obcinaczem. Naprawdę totalnie dowolnie. Teraz na klej do rzęs albo z kolei naszą sztuczną skórę, którą robimy całą charakteryzację, przyklejamy te nasze ząbki na górną i dolną wargę. Ja to robię na całej szerokości, tak jak mi się kończy rana, no bo tak to by realistycznie faktycznie wyglądało, że tu by były te zębiska właśnie. No i tak jak można się domyślić, one wcale nie muszą jakoś równo i elegancko leżeć. Ważne, żeby były w dobrych miejscach. Sprawdzajcie też, czy wygodnie będzie Wam się mówiło i jadło, bo to całkiem ważne. Czarnym matowym cieniem do powiek wypełniamy wnętrza naszych ran. Najbardziej zagłębione elementy muszą być najciemniejsze. Jeśli przy okazji przybrudzą nam się troszkę nasze ząbki, to bardzo dobrze. Cienką warstwą podkładu pokrywamy całość. Może być to cała twarz, ale przede wszystkim skupmy się na tych elementach, gdzie mamy chusteczki, tak żeby absolutnie nie było nigdzie widać tych białych elementów. Sinoszarym cieniem zaznaczamy oczy. Chcemy je jak najmocniej no, zagłębić i dosłownie zasmucić. Czarnym matowym cieniem jeszcze mocniej podkreślamy najbardziej zapadnięte elementy naszych oczu. No i nasze mało eleganckie, ale za to dramatyczne smoky eyes gotowe. Połączeniem szarości i czerni konturuję całą twarz i szyję, tak żeby wyglądała na mocno wychudzoną. Mocno podkreślam zagłębienia obojczyków i żebra. Jeśli macie ubiór, który mocno odsłania te okolice, to koniecznie nad tym też popracujcie. Fajnie też wygląda mocne przyciemnienie okolicy skroni. Mocno odchudza, że tak powiem. Teraz łapiemy za czerwony cień lub pomadkę w tym samym kolorze i wypełniamy nią wewnętrzną część wystającej skóry w naszych ranach. Brudzimy też całe okolice, tak żeby wyglądało jak taki fajny, prawdziwy stan zapalny. Przy pomocy cienkiego pędzelka Odchylamy się i głaszczemy kota. A tak serio, bierzemy fioletowy cień i płaski pędzelek precyzyjny, rysujemy nim żyłki. To jest krok, który daje niesamowity efekt i koniecznie właśnie to zróbcie. To jest rewelacyjne. Jeśli nie macie fioletu, może to być jakiś tam niebieski albo czerwonawy, mm, dowolnie, żeby, żeby to, to, to jednak podkręcić, to naprawdę rewelacyjnie wygląda. Zostają nam jeszcze trzy rzeczy. Włosy, krew i soczewki. Zacznę od soczewek. Przebieram je na troszkę fajniejsze. Wymieniam je tak późno, dlatego że mam wadę wzroku, a moje soczewki są zerówkami. Jeśli tylko możecie, to zróbcie ten krok na samym początku, tuż przed zrobieniem makijażu. Teraz czas na włosy. Tapirujemy je w losowych miejscach i spryskujemy delikatnym lakierem, żeby cały nasz fryz się trzymał. Całość pokrywamy suchym szamponem. Pamiętajcie, żeby nie rozczesywać. Efekt siwych i matowych włosów jest tutaj bardzo pożądany. Jeśli chodzi o strój, użyjcie starych ciuchów, których Wam totalnie nie szkoda. Porozcinajcie je nożyczkami. No, oczywiście dziękuję tutaj w tym miejscu Wojtkowi za koszulę. Rwiemy i, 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 i brudzimy. I teraz najlepsza część, czyli krew. Krwią okraszamy całość. Przepis oczywiście macie po kliknięciu w okienko tutaj, które widzicie. Przeniesie Was ono do nowego okna, więc tutaj film Wam nie zniknie. Jeśli nie macie takiej opcji, to oczywiście przepis jest także w opisie pod tym filmem. A tak nawiasem mówiąc, najlepsza sztuczna krew to po prostu ten sam przepis co na sztuczną skórę, tylko z dodaniem barwników spożywczych. Na sam koniec bierzemy lateksową, zwykłą gąbkę do makijażu i wycinamy w niej dziury nożyczkami albo wyrywamy dosłownie paznokciami. Bardzo chcemy, żeby była nieregularna, ponieważ maczamy ją teraz we krwi i stemplujemy w losowych miejscach. Jeśli nie macie takiej gąbki, śmiało weźcie kawałek zmywaka albo po prostu wasze palce. No i nie zapomnijcie też o ubrudzeniu waszych ciuchów. To będzie wyglądało totalnie realistycznie. No i gotowe! Teraz możemy śmiało iść straszyć. I wbrew pozorom ja się w tym momencie pięknie do Was uśmiecham. I z całego serca proszę o kciuki w górę. Tutaj śmiało klikajcie, jeśli chcecie przejść do playlisty z innymi odcinkami halloweenowymi. Tych pomysłów już mi się troszkę nazbierało, także serdecznie zapraszam. Nie zapominajcie o oznaczaniu mnie na Waszych pracach, które wrzucacie do sieci. No i jak się podoba, kciuki w górę. Nieskromnie przypomnę Wam o premierze książki. Zapraszam oczywiście na spotkania autorskie. Macie tutaj całe info i też zrobiłam specjalne wydarzenia dla każdego miasta. Macie to oczywiście w opisie pod filmem, jak zawsze po prostu. Zapisujcie się na wydarzenia i przede wszystkim przychodźcie, bo to jest najpiękniejsza możliwa forma podziękowania mi i docenienia mojej pracy. Przepięknie dziękuję, buziaki, hej!
Jak to zmyć?
Często mnie pytacie, jak zmyć takie charakteryzacje. Naprawdę to jest proste, wystarczy ciepła woda Mydło. Jeśli macie mleczko do demakijażu albo w ogóle olej taki z kuchni, naprawdę będzie super i wszystko odmyjecie. To jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe. To się dobrze trzyma, ale jeśli trzeba zedrzeć, to wcale się nie marze, nic się nie dzieje, nic nie farbuje, lekko ciągnie, naprawdę to nie jest jakaś straszna depilacja. Także zobaczcie, pięknie schodzi. A, z włosami uważajcie. Z włosami jak najbardziej. W ogóle wyglądam, jakbym miała teraz wąsy z, z, z tego, z, z zębów. No, także to jest tyle. No zobaczcie. Zedrę to wszystko, co jest niepotrzebne i pod wodę. Troszkę mleczka, olejku. Beautiful. <laughs>